Zamień ułamki dziesiętne na nieskracalne ułamki zwykłe lub na liczby mieszane. I mamy teraz 4 dziesiąte. I teraz tak, popatrzcie. Równa się. No tak. Równa się. I teraz zaczynamy. 4 dziesiąte to ile miejsc ma po przecinku ten ułamek? Jedno. Czyli w mianowniku w takim razie będzie 1 0, czyli liczba 10. Tak, zawsze jeżeli chcemy zamienić ułamek dziesiętny na zwykły, to w mianowniku musi się pojawić 10, 100, 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy, milion, w zależności od tego, ile mamy miejsc po przecinku. A co wpisujemy w liczniku nad kreską ułamkową? 4. Czyli liczba, która jest po przecinku. Teraz skracamy, ewidentnie tu można skrócić przez 2 i wychodzą nam 2 piąte. Dobrze, kolejny przykład. 8 setnych. To, zobaczcie, nawet po nazwie można się zorientować, co będzie w mianowniku. 100. Dlaczego? Bo ta liczba ma dwa miejsca po przecinku, a 100 ma 2 zera. Czyli w mianowniku będzie 100, a w liczniku 8. I teraz możemy oczywiście skrócić przez 2, czyli będzie to 4 pięćdziesiąte i znowu przez 2, czyli 2 25. Dobra, 1 i 375 tysięcznych, czyli 1 cała 375 tysięcznych. I teraz można skrócić śmiało przez nawet 25. I teraz zobaczcie, w setce takich 25 jest 4, czyli mamy 3 setki, czyli mamy już 12 i jeszcze 75 na 25 to jest 3, czyli mamy 15 czterdziestych. I jeszcze możemy skrócić przez 5, czyli 1 i 3 ósme.